6 rano w jednej z paryskich hal targowych rzeźnik Steven Skisuna przygotowuje swoje stoisko z wyrobami mięsnymi. Oferuje tylko ekologiczne produkty, czyli pochodzące od zwierząt, które hodowane są w równowadze ze środowiskiem naturalnym. Jednak od pewnego czasu uważa, że świat stanął na głowie. Latem tak zwani wegańscy rewolucjoniści zaatakowali jego stoisko i oblali mięso czerwoną farbą. Wszystko sfilmowali, po czym nagranie umieścili w internecie. Sprawiedliwość dla zwierząt!
Et là, je lève la tête, je vois entre 15 et 20 individus en face, avec des bouteilles, avec des petites fioles rouges, en train de déverser partout là, et chanter leur slogan pour les animaux.
Kiedy podniosłem głowę, stało tam od 15 do 20 osób, które wykrzykiwały slogany w obronie zwierząt. Wszystko działo się bardzo szybko. Wyszedłem zza lady i wtedy doszło do rękoczynów. Miałem złamane żebro i nie mogłem pracować przez tydzień.
Et là, je fais le tour, et à ce moment-là, j'ai une altercation avec un des individus.
Napastnicy należą do międzynarodowego stowarzyszenia, którego francuską siedzibą jest Strasburg. Spotykamy tu Jespera, szwedzkiego studenta należącego do tej organizacji.
Ils disent très clairement que l'alimentation végétalienne est adaptée à tous les âges de la vie et à toutes les pratiques.
Już dawno udowodniono, że żywność wegańska dostarcza wszystkich składników odżywczych wszystkim grupom wiekowym, więc dlaczego nadal zabija się zwierzęta?
Pourquoi donc continuer de le faire ça? Moi, ça m'écoeure.
Niedobrze mi się od tego robi.
Des gens qui, par leur métier, par leur idéologie, ont construit leur existence sur un assassinat de masse.
Żyjemy w systemie, w którym ludzie opierają swoje istnienie na masowym mordowaniu zwierząt. Każdego dnia we Francji morduje się 3 miliony zwierząt.
Aujourd'hui, chaque jour en France, il y a 3 millions de personnes de cette espèce qui sont assassinées dans les abattoirs français. 3 millions d'individus.
Gustafsson uważa, że atak na stoisku Kisuna jest całkowicie uzasadniony i nie ma dla niego znaczenia, że handlowiec w trosce o dobrostan zwierząt oferuje tylko mięso z hodowli ekologicznej. Zgodnie z założeniami radykalnych wegan, Francuzi powinni zrezygnować nie tylko z mięsa, ale również z sera. Ich zdaniem przemysł mleczarski również jest okrutny dla zwierząt. Produkty pochodzenia zwierzęcego powinny być całkowicie zakazane. W kraju wykwintnej kuchni, jaką jest Francja, wywołuje to niemałe oburzenie. Zgodnie z tą ideologią małże z Normandii czy jambon de Bayonne i prawie wszystkie francuskie przysmaki powinny być zakazane. Tylko jak to przeforsować w kuchni francuskiej, która jest częścią światowego dziedzictwa kulturowego UNESCO? Florent Pierre, właściciel restauracji, ma powody do obaw. Jest wrogo nastawiony do akcji wegańskich aktywistów.
Tu rigoles? Ah non, mais là, il y en a pour. Je trouve dommage que des personnes qui arrêtent totalement condamnent ceux qui évoluent vers le fait de le réduire fortement.
Nie da się zmusić ludzi, by przestali jeść mięso. Wręcz przeciwnie, może to doprowadzić do czegoś zupełnie odwrotnego. Ktoś powie, właśnie dlatego, że mnie teraz denerwujecie, będę jadł jeszcze więcej mięsa.
Donc ça ne fait pas avancer le débat et avancer les gens vers moins de consommation que d'être radical. Ça a plutôt la tendance.
Radykalni weganie chcą wstrząsnąć opinią publiczną. Ich zdaniem właśnie we Francji powinna się rozpocząć prawdziwa rewolucja konsumencka. Jej celem ma być całkowite wyeliminowanie produktów pochodzenia zwierzęcego.
Peut-être que sur le nombre de personnes actives, on est un peu en dessous par rapport surtout au mouvement anglo-saxon.
U nas jest mniej wegan niż w krajach takich jak Wielka Brytania czy USA, ale mam nadzieję, że radykalne działania dotrą także i tu.
Après, moi, j'ai un peu plus d'espoir sur justement la branche un peu plus radicale.
Do tego nie potrzebujemy milionów. Jesteśmy konsekwentni w naszych działaniach, wypuszczamy zwierzęta z zagrody, żeby ratować je przed rzeźnikami.
J'espère que ça vienne d'ici. Et ça, pour le coup, on n'a pas besoin d'être des millions à le faire. Si on prend
Kisuna jest przerażony tym, że aktywiści wzięli go na cel.
Le métier de boucher, pour moi, c'est toute ma vie.
Bycie rzeźnikiem to całe moje życie.
Ça représente vraiment toute ma vie.
Jeśli klient wraca i mówi, że mięso było wyjątkowo dobre, to jestem naprawdę szczęśliwy.
Quand un client passe dans l'allée et qui vous fait ça signe de la main et qui vous dit que c'était très bon, là c'est de l'or, c'est une fierté, ça n'a pas de prix, ça n'a pas de mots, ça.
To wspaniałe uczucie, nie umiem tego opisać. Jesper nie przejmuje się egzystencją takich sprzedawców jak Kisuna. Uważa, że w obliczu cierpienia zwierząt ich straty to drobnostka.
Les métiers et les pratiques moralement indéfendables doivent disparaître pour que la société puisse évoluer, comme le métier de bourreau, par exemple.
Muszą zniknąć zawody, które są moralnie nie do przyjęcia. Katów też już nie ma. Ludzie stwierdzili, że już ich nie potrzebują i tak zniknął ten zawód.
Un jour, on se dit que bon, il faut arrêter, et le métier a disparu.
Działania radykalnych wegan kwestionują we Francji nawet niektórzy obrońcy zwierząt. Brigitte Gauthier z organizacji L214 od lat walczy o ich prawa, ale nie wierzy w sukces tak ekstremalnych akcji.
Ça cristallise le débat autour de mauvaises questions.
Kiedy rzuca się kamieniami w witryny sklepów mięsnych, to chodzi tylko o to, czy wolno jeść mięso, czy nie, a pytanie o to, jak naprawdę powinno się dbać o zwierzęta, jest całkowicie pomijane.
C'est-à-dire que quand on met un caillou dans la vitrine d'un boucher, finalement, on provoque le débat, est-ce que vous êtes du côté des véganes ou est-ce que vous êtes du côté des bouchers, plutôt que est-ce que vous êtes du côté des animaux et est-ce qu'on avance.
O 8 wieczorem Kisuna zamyka swoje stoisko. Od czasu ataku docenia każdy spokojny dzień.
Ça ne remet pas en cause mon métier, parce que mon métier, je l'ai commencé, j'avais l'âge de 14 ans.
Nie zrezygnuję z mojego zawodu. Fachu uczyłem się od 14 roku życia, teraz mam 34 lata.
Aujourd'hui, j'en ai 34, je le fais qu'amour, passion, quoi qu'il fasse, je le ferai toujours.
Robię to z pasją i na pewno nadal będę to robić. Kisuna wierzy, że we Francji, ojczyźnie smakoszy, nie może postąpić inaczej.